Witam, moi drodzy, tu Paweł SQ9NRF. W dniu dzisiejszym chciałem pochwalić się relacją. <laughs> Momencik. Oj ty baki, oj ty baki, oj ty baki. No ty baki, to no uciekaj, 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 idź, nie przeszkadzaj. W dniu dzisiejszym chciałem Wam pokazać mój projekt masztu, jaki szykuję dla kolegów z zaprzyjaźnionego klubu. Jakiś czas temu kierownik klubu poprosił mnie, czy bym nie pomógł im w przygotowaniu masztu. Omówiliśmy wspólnie projekt. Projekt nie jest duży, ponieważ jest to 3-metrowy maszt. Poproszono mnie, żeby spróbować wykonać, przyspawać uchwyty pod odciągi do tego masztu na dwóch poziomach. Ze swojej strony tutaj chciałem jeszcze zaproponować i dodać kolegom taką funkcjonalność na tym maszcie, żeby mogli po nim wchodzić za pomocą stopni. W tym celu mam przygotowane elementy. Zaprojektowałem taki układ stopni, które zostały wypalone z blachy szóstki. No i te stopnie będę chciał przyspawać do masztu. Odciągi będą na dwóch poziomach. Niemniej na samym początku zajmę się tutaj montażem stopni. W tym celu tutaj przygotowałem sobie taki odpowiedni dystans. Muszę teraz tylko odpowiednio natrasować tutaj odległości, wysokości. Na pewno na wysokości około metra od szczytu będzie zabudowany podwójny stopień, tak żeby można było stanąć. Jeden stopień, żeby można było się do niego zapiąć. Tutaj będzie na około 350 obrotnica i powyżej będzie jeszcze kawałek rury i na tym będzie antena kierunkowa. Będzie to duża antena, stąd też maszt chciałem wykonać właśnie solidnie. No i tutaj myślę, że te stopnie znacząco poprawią funkcjonalność, że nie będzie trzeba kłaść masztu, żeby można było zrobić jakieś reparacje przy rotorze czy przy samej antenie. Dobra, to może tyle. Tu sobie już przygotowałem to. No i będę musiał trasować. No i teraz tylko będzie trzeba to pospawać. Więc zabieram się za pracę. No i maszt mamy wyspawany. Nawet nieźle to wyszło. Muszę tylko wyczyścić spawy, wyszlifować, zobaczyć, czy nie trzeba wykonać jeszcze jakichś poprawek. No i maszt będzie nadawał się do malowania. Podszlifowałem spoiny. Wykonałem ewentualne poprawki. No i teoretycznie można go jeszcze wyszczotkować i dać do malowania.
No i całość tak się prezentuje. Myślę, że będzie mocno i funkcjonalnie.